Czy projekt Leszczyńskie Centrum Nauki w Wieży Ciśnień będzie realizowany? Leszno otrzymało na ten cel oraz na remont bursy międzyszkolnej piętnaście i pół miliona złotych. Od pierwszego grudnia nastąpią zmiany i Polski Ład będzie bardziej elastyczny. To dobra informacja dla Leszna, bo nie przepadną pieniądze przyznane nam na dwie inwestycje, z których miasto ostatecznie zrezygnowało. Chodzi o rewitalizację Placu Metziga i Nowego Rynku. dwadzieścia sześć milionów złotych zaplanowanych pierwotnie na ten cel zostanie przekazanych na remont pływalni Akwawit. Wiadomo, że ten będzie dużo kosztowniejszy. Podczas magazynu samorządowego rozmawialiśmy na temat przystosowania wieży ciśnień na Leszczyńskie Centrum Nauki. To kolejna inwestycja, na którą Leszno otrzymało dofinansowanie z Polskiego Ładu. Niespodzianki nie było, tylko jeden radny był za realizacją tej inwestycji. To Kazimierz Jęcz z Prawa i Sprawiedliwości. Leszczyńskie Centrum Nauki jest pomysłem PiSu sprzed lat. Pozostałych troje radnych, przewodniczący Komisji Rozwoju i Infrastruktury Miejskiej Michał Skrzypczak z P L osiemnaście, radna Leszno dwa tysiące pięćdziesiąt Stefania Ratajczak oraz Przemysław Górzny z Koalicji Obywatelskiej optują za rezygnacją z tego zadania i przeznaczeniem pieniędzy na modernizację pływalni Akwawit. To ich zdaniem bardziej potrzebna Lesznu inwestycja.
Trzech radnych z różnych klubów wyrażają pozytywną taką opinię. Ja wyrażam pozytywną również opinię w imieniu, w imieniu ciała pedagogicznego, z którym rozmawiałam. Powinniśmy się spotkać wspólnie z panem prezydentem, oczywiście przedstawiciele klubów, i czy nie podjąć taką decyzję, aby przesunąć te pieniądze na Akwawit, bo to jest naprawdę inwestycja też bardzo potrzebna. Mieszkańcy oczekują, ile można czekać. Ten basen już nie jest czynny, on popada w coraz bardziejszą degradację, więc rozpoczęcie jak najszybciej, a im więcej pieniędzy, tym szybciej możemy zrobić tą inwestycję dla mieszkańców Leszna.